Cześć! Od jakiegoś czasu wspominam Wam, że zaczęłam uczęszczać systematycznie na basen. Myślę, że jest to jeden z takich sportów, które lubię najbardziej i mam z nim bardzo długą przygodę, ponieważ jestem osobą, która w swoich nastoletnich latach miała duże problemy z kręgosłupem, a jak wiadomo, pływanie sprzyja poprawie takich problemów ortopedycznych, więc woda była dla mnie zawsze czymś, co mi się miło kojarzyło, był to dla mnie sposób relaksu, dobrze się czuję w wodzie, lubię bardzo pływać. No i właśnie po jakichś takich swoich frustracjach związanych z chodzeniem na siłownię i braku uzyskanych efektów, stwierdziłam, że ruszać się trzeba, sport to zdrowie, chcę wrócić do jakiejś dyscypliny sportowej, no ale właśnie nie na siłownię, bo to nie jest mój klimat. No i stwierdziłam, kurczę, akurat kiedy zaczynałam, lato, upał, no gdzie nie iść jak właśnie na pływalnię? I tak załapałam bakcyla, że zaczęłam faktycznie systematycznie uczęszczać na tą pływalnię, informowałam Was o tym w swoich mediach społecznościowych. No i oczywiście zaczęłam dostawać pytania, no dobra Aga, ale to jak dbać o skórę na basenie? I to jest bardzo dobry temat, dlatego dzisiaj przychodzę do Was właśnie z filmem na temat tego, jak się zabezpieczać przed chlorowaną wodą, jak dbać o swoją skórę. No i nie tylko o skórę, bo powiedzmy sobie szczerze, jeżeli chodzi o pływanie na basenie, jest bardzo duże ryzyko rozwoju różnego rodzaju infekcji intymnych i to jest też kwestia taka typowo kobieca, babska, że jak któraś z nas zaczyna chodzić na basen, to nierzadko potem swędzi, piecze, ginekolog. Więc zdradzę Wam kilka takich swoich trików. Zapraszam do oglądania dalej. Ustalmy już na samym wstępie coś, co dla wielu osób będzie przykrą wiadomością, ale nie ma kosmetyku, który zabezpieczy nam skórę całkowicie przed chlorem. Nie, nawet jakbyśmy się wysmarowały całe czymkolwiek tłustym od góry do dołu i weszły tak do tego basenu, co nie jest dobre i dlatego są prysznice przed wejściem, to i tak nas to nie ochroni, bo my jednak w tej chlorowanej wodzie spędzamy troszeczkę czasu, to nie jest tak, że tylko wchodzimy i wychodzimy, tylko spędzamy tam, nie wiem, pół godziny, godzinę na pływaniu i to jest czas taki, podczas którego no, ta woda jednak opływa nasze ciało, ten chlor również i po prostu spłukuje te wszystkie substancje, które i tak na naszej skórze były. Więc to, o czym będziemy mówić dzisiaj, to jest takie połowiczna taka ochrona, takie, wiecie, tak troszeczkę, żeby tą skórę ochronić, ale nie ochronić całkowicie. Więc jeżeli widzisz, że Twojej skórze basen nie służy, no to może lepiej jest znaleźć jakąś inną formę aktywności fizycznej, jeżeli z jakichś względów no musisz korzystać z basenu, nie wiem, względy właśnie jakieś zdrowotne i tak dalej, to warto jest wtedy szukać informacji o tym, czy w Twoim mieście są może baseny z wodą ozonowaną, a nie chlorowaną.
Coraz częściej są popularne coraz bardziej to ozonowanie, ale to jest metoda droższa, stąd nie jest jeszcze aż tak popularna i wiele basenów jednak wciąż ma wodę chlorowaną, chociaż i tak te stężenia mam wrażenie, że są całkiem inne niż były kiedyś, bo nie ma takiego efektu, jak się wchodzi na ten basen, że tak czuć chlor. Kiedyś to było takim standardem. Teraz ten chlor jest, ale nie aż w takiej ilości. Niemniej jednak faktycznie, jeżeli ktoś ma problem z tym chlorem, szukajcie informacji albo dopytujcie się w recepcji, czy w danym basenie woda jest ozonowana, czy może chlorowana, bo prawdopodobnie jeżeli jesteście uczuleni na chlor, no to ozonowanie będzie dla Was lepszą opcją. No dobra, no i teraz tak. Najłatwiej byłoby się ochronić przed właśnie tą wodą, która jest w basenie, poprzez smarowanie się czymś tłustym i olejowanie włosów. Ja wiem, to jest najbardziej znana metoda, najskuteczniejsza, najlepszą, którą ktokolwiek w tym momencie wymyślił. Ale budzi to właśnie kontrowersję z tego względu, że jak Was informowałam, że mam na przykład tłustą skórę, bo idę na basen, to ola Boga, jak to? A Ty potem wchodzisz do tego basenu, a tam się też inni ludzie kąpią, inni ludzie potem w tym tłuszczu twoim i smalcu będą pływać. Laski! Tuż przed wejściem na basen jest zazwyczaj taki magiczny pokoik, gdzie są prysznice i trzeba wziąć prysznic przed wejściem do basenu. Więc po prostu nałożenie czegoś tłustego na skórę kilka godzin przed wejściem sprawia, że ta skóra jest zmiękczana, jest zregenerowana. Ta skóra ma czas pobrać sobie z tej tłustej konsystencji, którą my na twarzy mamy, to ile ta skóra potrzebuje w tym momencie. Więc jest to jakaś metoda regeneracji ochrony, która nie służy tylko i wyłącznie do tego, że my w tym smalcu i w tym tłuszczu potem do tej wody wchodzimy. Tylko tuż przed wejściem na basen bierzemy sobie prysznic. I teraz tak. Jeżeli chodzi o skórę, łatwiej jest taką tłustą substancję wypłukać całą wodą niż przykładowo z włosów. Więc rozdzielmy sobie włosy, a skórę. Jeżeli chodzi o kwestię skóry, jeżeli nałożymy sobie coś tłustego na skórę, która była, wiadomo, czysta, ale wypielęgnowałyśmy się, bo szykujemy się na basen i bierzemy prysznic, możecie użyć jakiegoś detergentu, tylko wtedy, jeżeli używacie jakiegoś detergentu, no to z automatu wszystko, co na tej skórze było, no to się ściągnie. Myślę, że ciekawą opcją, która wydaje mi się jest dopuszczalna na basenach, ponieważ nie na każdym basenie widzę pojemniki z mydłem w płynie, więc są te różnego rodzaju prysznice i po prostu zmycie na przykład z twarzy, czy jeżeli na ciało też używacie jakiegoś balsamu czy czegoś tłustego, zmycie tego w takiej ilości, jaką jesteśmy w stanie zmyć przy pomocy wody. Bo takie obmycie się w samej wodzie sprawi, że wszelkie ewentualne zanieczyszczenia, ale wiecie, takiego Takie lekkie. Oczywiście przed prysznicem, gdzieś przed basenem w domu bierzemy sobie prysznic i tak dalej, szykujemy się na wyjście na basen, wtedy się smarujemy i dopiero idziemy na basen. Nie jest tak, że brudne, śmierdzące, smarujemy się czymś tłustym i dopiero idziemy na basen. No nie, wiadomo, higiena musi być, ale wiecie, ja chyba nie muszę Wam o tym wspominać, nie? Ale dla jasności, bo niektóre osoby chyba nie do końca rozumieją, co chcę przekazać, więc dla jasności pamiętamy o higienie i będąc czystej, pielęgnujemy się w domu i dopiero jadąc na basen, planując wyjście na basen, sprawiamy, że te wszystkie kosmetyki, które my na siebie nałożyłyśmy, one w jakiś sposób na tą naszą skórę działają. Wchodząc pod prysznic, który jest tuż przed basenem, jeżeli mamy cokolwiek na naszej skórze, nawet jeżeli to jest tłuste, próbujemy to z siebie zmyć w takiej ilości, jak tylko właśnie poprzez tarcie takie mechaniczne jesteśmy w stanie usunąć. I wiadomo, że taki tłusty preparat, on nie schodzi przy pomocy samej wody. I to jest o tyle fajne, bo w tej naszych załamaniach skóry, zagłębieniach tej struktury, którą nasza skóra ma, zawsze troszeczkę takiego produktu zostanie. To są ilości mikroskopijne, ale to są właśnie takie ilości, które w jakiś tam sposób tą naszą skórę mogą ochronić. I właśnie dzięki temu, że przy pomocy samej wody spłukamy z siebie jakieś tłuste konsystencje lub bardziej odżywcze, jeżeli nie lubicie tłustych konsystencji, tylko jakiś bardziej odżywczy krem przykładowo, to to już będzie dla naszej skóry chociaż troszeczkę na plus, jeżeli chodzi o ochronę. Jeżeli chodzi o włosy, no tutaj jest troszeczkę już problem bardziej skomplikowany z uwagi na to, że no, włos ma inną strukturę, bardziej porowatą, z racji tego, że nasze włosy, każdy z nich może być pokryty osobno właśnie jakąś tam warstwą oleju, samą wodą byłoby to ciężko wypłukać, a myć włosy tuż przed basenem, no to sprawiamy też, że wszystko z tych włosów zostanie usunięte. Więc ja bym tutaj bardziej zwracała Waszą uwagę przykładowo, jeżeli planujecie wyjście na basen, umycie sobie głowy nie tylko tuż przed basenem, tylko po prostu w dzień, kiedy myjecie głowę i planujecie, że pójdziecie tam kiedyś na basen, to żeby używać jakichś kołoszy, czyli szamponów takich, które mają trochę podniesioną zawartość fazy tłuszczowej. Czasami się zdarza, że taki kołosz no, sprawia, że ten włos jest taki trochę bardziej smętny, bardziej przyklapnięty. Może macie takie odżywki do włosów, które wiecie, że one nie do końca się u Was sprawdzają, bo te włosy nie są takie sprężyste i fajne, ale to znaczy, że prawdopodobnie w tych odżywkach, maskach jest podniesiona zawartość fazy tłuszczowej i dla Waszych włosów to jest za dużo, ale to będzie dobrze chroniło te włosy przez dłuższy czas i może być ciekawą opcją, by móc wejść do basenu mając włosy po prostu, które wyglądają smętnie, a w kontekście przecież basenu to i tak za chwilę będziemy wyglądać jak zmokła kura, ale będą te włosy troszeczkę bardziej chronione. No oczywiście wszelkiego rodzaju też sera zabezpieczające końcówki włosów możemy użyć sobie na dłuższą partię włosów i takie sera zabezpieczające końcówki są serumami, które nie są aż tak bardzo obklejające i tak tłuste jak jakieś typowe olejowe formuły. Przykładowo bardzo chciałabym tutaj wyróżnić z Mohani ich jedwab roślinny.
Ich serum zabezpieczające do pielęgnacji włosów, bo ono jest faktycznie takie dość lekkie, nie przetłuszcza włosów nawet, które mają tendencję do przyklapu, a bardzo dobrze chroni przed wpływem różnych czynników zewnętrznych, więc to będzie coś, co no, nie będzie sprawiało, że kiedy będziecie płynąć, to wokół Was będzie robiła się jakaś tłusta plama. Oczywiście, jeżeli idziecie na basen mając makijaż, no to tuż przed basenem zmywamy ten makijaż. Ja zawsze ze sobą biorę właśnie kosmetyczkę, bo też mi się zdarza, że mam na twarzy przykładowo filtr, więc tuż przed wejściem na basen wykonuję sobie demakijaż i nie robię już tego etapu dogłębnego oczyszczania, z tego względu właśnie, że zostawiam to sobie na wieczór. Zostawiam to sobie na moment, kiedy będę w domu, kiedy będę robić całą pełną rutynę pielęgnacyjną, a w momencie, kiedy idę na basen i muszę tą skórę oczyścić, no bo coś na tej skórze jest, a nie miałam czasu tam zrobić całej jakiejś takiej pielęgnacji, czymś tłustym się obsmarować, to po prostu robię sobie sam demakijaż. Spłukuję to wszystko wodą, ale już nie sięgam po kosmetyk do drugiego etapu, do tego dogłębnego, no <laughs> bo jednak jakieś tam sebum, które moje gruczoły łojowe sobie wyprodukują, to w jakiś sposób chroni skórę przed wpływem tej chlorowanej wody, więc to niech na tej skórze zostanie. Ale wiadomo, kosmetyki kolorowe, filtry, to zmyć trzeba przed wejściem na basen, więc demakijaż zawsze spoko. I jeżeli jestem właśnie w takiej sytuacji, że robię sobie ten demakijaż, to <laughs> różnie bywa. Mam zazwyczaj ze sobą krem. Czasami jeżeli czuję, że moja skóra jest troszeczkę bardziej podrażniona, to nakładam sobie taki bardziej bogaty krem, natomiast czasami on mi powoduje, że okulary, w których pływam, się ślizgają, więc no, bardzo często zdarza się też tak, że ja sobie nie nakładam kremu wchodząc na basen, ale to zawsze się odbija tym, że moja skóra jest bardziej zaczerwieniona, bardziej podrażniona po wyjściu i ewidentnie no, czuję ten wpływ chloru. Bardzo istotna jest też pielęgnacja skóry po wyjściu z basenu. I właśnie, pomimo tego, że po wyjściu z basenu czujecie się czyste i w ogóle, i tak wejdźcie sobie pod ten prysznic, opłukajcie się, nawet jeżeli nie zamierzacie brać pełnej kąpieli, wiecie, z myciem się, z żelem i tak dalej, opłukajcie się, bo woda, która jest w prysznicach na basenie, to jest woda zwykła wodociągowa, a nie ta woda, która jest chlorowana w basenie. Więc żeby opłukać się z tego właśnie chloru, żeby ten chlor już na tą waszą skórę nie działał w momencie, kiedy będziecie przechodzić do osuszania, do powrotu do domu. Wiadomo, że w domu też, no nie wiem, może bierzecie od razu prysznic, a może właśnie jeszcze coś czymś się zajmujecie i dopiero po kilku godzinach korzystacie z prysznica, więc żeby po prostu tak w nadmorskich miejscowościach wypłukujecie skórę z soli, która była w morzu, tak samo po wyjściu z basenu spłukujemy się, żeby oczyścić tą skórę, tak wiecie, powierzchownie z tego chloru, żeby on przestał działać na naszą skórę i na włosy, więc spłukujemy się intensywnie. No i oczywiście, kiedy już wychodzimy też spod tych prysznicy, nie zapominamy o pielęgnacji twarzy, skóry na ciele, jeżeli macie potrzebę również. No i tutaj szczerze polecałabym, żeby wyrównać wartość pH i żeby zastosować jakiś krem. Ja aktualnie używam krem z Balea na noc, bo on jest taki bardziej odżywczy, on jest przeciwstarzeniowy dla mojej cery.
Jest po prostu zbyt treściwy i mnie zapycha, ale po basenie, kiedy ta skóra jest taka wyjałowiona i taka sucha i taka ściągnięta i taka podrażniona, no to właśnie taki krem o podniesionej zawartości fazy tłuszczowej, troszkę bardziej tłuściutki, daje mi efekt ukojenia. Pamiętam, że kiedy kilka lat temu chodziłam jako studentka bardzo systematycznie również na basen, to bardzo odpowiadały mi kremy Biolaven. Także szukajcie czegoś, co być może na co dzień Wasza skóra nie toleruje, ale na takie wyjątkowe wyjście, kiedy będzie potrzeba mocniejszego nawilżenia, mocniejszej regeneracji, odżywienia, ochrony tej skóry, to właśnie taki bardziej treściwy kosmetyk, żeby tej skórze dostarczyć. No i jeżeli chodzi o pipuszki, no to tutaj właśnie kwestia jest dość skomplikowana, bo to jest taka kwestia, tak jak powiedziałam na samym wstępie, że wiele kobiet przy systematycznym korzystaniu z basenu zdarza się, że ma jakieś problemy z nawracającymi infekcjami intymnymi. I tutaj tak, warto w tej sytuacji pierwsze co zrobić, to omówić problem z ginekologiem, bo te nawracające infekcje intymne mogą być kwestią jakąś taką bardziej chorobową i wymagającą po prostu wyleczenia. Więc to jest po prostu pierwsza podstawa. A to, o czym ja Wam będę mówiła dzisiaj, to jest bardziej taka, wiecie, prewencja i zapobieganie i to jest mega ważne, że jeżeli chodzimy na basen, to dbać o tą naszą pipuszkę nie tylko w momencie korzystania z basenu, ale również sądzę, że tak bardziej na co dzień. Ja na przykład wykorzystuję sobie lubrykanty do takiej codziennej pielęgnacji, tak pielęgnuję codziennie twarz kremem, tak po każdej kąpieli. Swego czasu próbowałam tonizację, ale w momencie, kiedy stwierdziłam, że będę wykorzystywać sobie lubrykanty celem takiej pielęgnacji, no to okazało się, że właśnie nie nawracają mi jakieś tam infekcje i nie mam tego typu problemu, więc no akurat to pokazuję Wam Durexa Sensitive, bo to jest mój ulubiony lubrykant i on się mi świetnie też sprawdza do takiej po prostu codziennej pielęgnacji i w ten sposób dbam codziennie o ten mój mikrobiom. Natomiast jeżeli chodzi o takie wyjątkowe sytuacje, jak właśnie w momencie, kiedy wrócę z basenu i czuję, że chyba coś jest nie do końca tak, jak być powinno, to to jest taki preparat, wiecie, to nie jest nic sponsorowanego w tym momencie, to jest preparat medyczny, więc pamiętajcie, żeby to omówić ze swoim ginekologiem, ja Wam mogę tylko opowiedzieć o swoich własnych odczuciach. Ja przez długi, długi czas miałam w ogóle problem, żeby znaleźć jakiś dobry dla siebie lubrykant, jakikolwiek produkt pielęgnacyjny, a przez to, że brałam długo, długo tabletki antykoncepcyjne, no też wiek robi swoje, suchość po prostu bardzo często była dla mnie problemem. I wraz z lekarzem, do którego chodzę, on mi proponował różne środki, ale bardzo często coś było nie tak. Aż w momencie właśnie trafiliśmy na ten Medivac. No i to było jak objawienie, to było takie dla mnie wspaniałe i w ogóle to mi bardzo odpowiadało. No i zapytałam się tego lekarza, czy na przykład ten produkt ja mogę używać jako lubrykant albo właśnie do jakiejś codziennej pielęgnacji, jeżeli mam taką potrzebę. I lekarz mi powiedział, że no tak, tylko to jest drogie przy takiej pielęgnacji. Więc szukałam cały czas czegoś też innego i stąd znalazłam tego Durexa, który na co dzień sprawdza się ok. Ale to Wam zaraz pokażę, bo to specjalnie kupiłam nowe opakowanie. Ten Medivac, on jest w takich ampułkach.
No i to się wprowadza po prostu do wnętrza, dzięki temu, że właśnie jest ten aplikator, to są takie jednorazowe, więc wychodzi to dość drogo i dlatego ja sobie to używam bardziej w takiej formie doraźnej, ale wspominam, bo to jest w ogóle preparat dość rzadko spotykany, mało znany, ciężko jest go dostać, ja go przez DOZ, przez internet zamawiam, bo jak wejdę po prostu do DOZ, to nie, tego nigdy nie ma. Ale jeżeli chodzi o komfort, ukojenie i w ogóle no super, i to mnie w ogóle nie szczypie, bo ja czasami tak miałam, że mnie produkty medyczne zalecone przez lekarza, zdarzało się, że mnie, nie wiem, albo coś szczypało, albo coś uczuliło. Długo, naprawdę, uwierzcie mi, że przeszłam różne przeboje kilka lat, zanim znalazłam preparat odpowiedni dla siebie i dlatego chciałam Wam go polecić, bo w sytuacjach takich jak zdarza mi się po basenie, że czasami wracam do domu i czuję, że chyba coś jest nie tak i jak sobie właśnie to zaaplikuję rano, wieczorem, to jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym musiała ponownie wracać do ginekologa na jakieś leczenie, tylko zazwyczaj no, jest to uczucie ukojenia, to ma dodatek w sobie pałeczek kwasu mlekowego, więc właśnie wzmacnia mikrobiom skóry i wzmacnia naszą naturalną odporność i nasz organizm sam jest w stanie zwalczyć jakąś tam ewidentnie ognisko, które zaczęło się zapalać takiej infekcji, ale organizm jest w stanie sobie to sam zwalczyć, więc z tego względu to jest spoko. Tylko że właśnie to jest preparat medyczny, więc ewentualnie omówcie to sobie ze swoim lekarzem, czy możecie takie coś wykorzystywać, czy to się u Was sprawdza. Są też takie suplementy diety doustne, które mają sprawić, że Wasz mikrobiom właśnie rozwija się lepiej. I kiedyś też coś takiego testowałam, było to, pamiętam, ciekawe, niemniej jednak nie testowałam tych tabletek przy okazji korzystania z basenu, więc wspominam Wam tylko informacyjnie, ale nie wiem, czy to przy okazji basenu się Wam by sprawdziło. U mnie po prostu to ostatnio króluje i sprawdza się na tyle dobrze, że cały czas przy tym zostaję, a właśnie dzięki temu, że właśnie rzadko się o tym mówi, w ogóle mało kto o tym słyszał, no to chciałam Wam bardzo o tym powiedzieć, a rzeczywiście jest to dość częsty problem przy okazji korzystania z basenów, że gdzieś tam wody trochę za dużo wpłynie, wypłynie i potem swędzi, boli i panie doktorze ratunku. Więc tak to się prezentuje, tak jeżeli chodzi, jeżeli mówimy o pielęgnacji skóry, włosów w kontekście basenu. Wiem, że możecie nie być usatysfakcjonowane tymi moimi odpowiedziami, bo nie ma idealnego rozwiązania. Nie ma kosmetyku, który ja Wam powiem, że tym balsamem się posmarujecie i będziecie mieć już och, jaką wypielęgnowaną i piękną skórkę i w ogóle nie czuć, że byliście na basenie. Nie, to wszystko działa niestety tylko doraźnie. Chlor jest jednak surowcem, który działa bardzo intensywnie na skórze i żaden kosmetyk nie jest w stanie zniwelować jego destrukcyjnego wpływu całkowicie.
Więc jeżeli widzicie, że Wasza skóra i jej regeneracja, o, to jest ważne, że nasza skóra musi regenerować się sama, więc jeżeli ta regeneracja nie zachodzi w sposób odpowiedni, skóra nie daje sobie rady regenerować się sama i nie czujecie tego, że powinno dojść do takiego, no nie wiem, po kilku godzinach, że już jest wszystko ok, nie ma tego, no to ewidentnie być może ten basen nie jest dla Was. No i też w kontekście tutaj na przykład bardzo istotne, żeby nie nadużywać produktów złuszczających, typu na przykład kwasy, bo zbyt mocne złuszczenie raz, że sprawia, że skóra jest bardziej podatna na wpływ tych czynników zewnętrznych, który w tym sytuacji będzie chlor, w którym się zanurzamy, ta woda chlorowana, ale właśnie kwasy tu będą bardzo destrukcyjnie działać na skórze, z uwagi na to, że kwas po prostu działa nam tak, że on niszczy nie samą komórkę, tylko na desmosomy, czyli na łączenia, które są pomiędzy komórkami. I to sprawia, że pomiędzy komórkami tworzą się przestrzenie, w którą no, woda, która ma bardzo małą cząsteczkę i chlor również, będzie nam ładnie wpływał i będzie działał wysuszająco właśnie nie tylko na te najbardziej powierzchowne i zewnętrzne warstwy naskórka, ale tam głębiej również też. I ten efekt suchości i podrażnienia będzie przez to wyczuwalny jeszcze dłużej, więc być może jeżeli używacie kosmetyków z kwasami, no to ich odstawienie w kontekście uczęszczania systematycznego na basen też może być pomocne. Przy peelingach enzymatycznych tego efektu aż takiego nie będzie, bo enzym działa nam na całą komórkę, więc działa nam bardziej powierzchownie. A kwasy właśnie, kwasy ze względu na to, że one są dość specyficzne, bardzo głęboko wnikają i mają ten dość specyficzny rodzaj działania, że na desmosomy, a nie na całą komórkę. No to właśnie to działanie tutaj, takie destrukcje jakichkolwiek substancji, nie tylko tego chloru, ale właśnie wpływ różnych czynników zewnętrznych może być mocniejszy przy okazji działania kwasów. No chociażby mówi się, że kwasy lepiej jest odstawić sobie na okres letni, z uwagi na to, że jest dość duże ryzyko, że tam może dojść do jakiegoś powstania na przykład przebarwień. No, to są bardzo silne substancje, ale na ten temat macie u mnie na kanale już całkiem osobny film. Także tak, mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocy, chociaż po części, chociaż mam trochę wrażenie, że chyba powiedziałam o takich oczywistych oczywistościach. Dajcie znać, co sądzicie. Być może Wy macie jakieś jeszcze swoje sposoby, swoje metody na pielęgnację skóry przy okazji korzystania z basenu. Dajcie mi o tym znać, sama chętnie też poczytam. I cóż, widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Cześć!